W przypadku dramatycznych wypadków lub katastrof często słyszymy o tym, że polscy ratownicy wraz z psami wyruszają do akcji, nawet takich za granicą naszego kraju. Jednak jak wygląda szkolenie psa ratownika przez strażaków? Opowiedzą moi dzisiejsi goście, pani Olga Glanowska, zastępca szefa Dąbrowskiej Sekcji Poszukiwawczo-Ratowniczej oraz mysłowicki strażak Jarogniew Krupiński. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Może najpierw zwrócę się do pana Jarogniewa, mysłowickiego strażaka. Dlaczego postanowił pan wyszkolić swojego psa na ratownika?
Ponieważ jestem, jestem zawodowym strażakiem i mam do czynienia nieczęsto, ale zdarzają się akcje właśnie z psami ratowniczo-poszukiwawczymi podczas katastrof budowlanych czy też akcji poszukiwawczych ludzi. Tak po prostu zaszczepiło to u mnie właśnie widok tych psów pracujących na, na gruzach, w jaki, jakim sposób po prostu poruszają się na tych gruzach, jaką frajdę im po prostu to przynosi, ta praca po prostu na tych gruzach. No i tak postanowiłem, że chcę do nich dołączyć.
Mhm. Czy to była trudna decyzja i jak wiele pracy trzeba poświęcić na to, zdecydować się na jaką pracę trzeba, by dołączyć do takiej grupy?
Ciężko powiedzieć, natomiast jeżeli chodzi o czas pracy, jest to bardzo dużo, bo to jest około stu pięćdziesięciu godzin miesięcznie trzeba poświęcić dla psa, niejednokrotnie kosztem własnej rodziny, ale jest to wysiłek bardzo opłacalny, który liczę, że w przyszłości po prostu przyniesie rezultaty w postaci, że po prostu nasze psy będą, będą po prostu znajdywać ludzi. Mamy nadzieję, że oczywiście żywych i całych, także będą to po prostu bardzo duże rezultaty.
Sekcja działa w Dąbrowie Górniczej. Jak ona jest zorganizowana? Jak wielu, jak wielu macie członków? Jakie psy tam uczestniczą?
Przede wszystkim nasza sekcja to Dąbrowska Sekcja Poszukiwawczo-Ratownicza. My działamy pod O S P Ząbkowice, pod Ochotniczą Strażą Pożarną w Ząbkowicach. Sekcja działa tak naprawdę od roku. Jesteśmy zorganizowaną sekcją, jesteśmy mobilnym wsparciem dla grupy, którą na przykład wywodzimy się z Jastrzębskiej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej w Jastrzębiu-Zdroju. Nasza sekcja liczy przede wszystkim dwunastu członków, ale jest, są to cztery zespoły, przewodnik oraz pies ratownik oraz pozoranci, którzy tak naprawdę składają się zupełnie na nasz sukces całej naszej sekcji.
Takim głównym, pierwszym, jakby najbardziej uprawnionym zespołem do przeprowadzenia już samodzielnych akcji ratowniczych w tym momencie jest dowódca naszej sekcji Michał Piotrowski wraz z psem Kejem. Kej jest trzyletnim goldenem, ma ukończone już tak naprawdę egzaminy, skończył je w marcu dwa tysiące szesnastego roku pierwszego stopnia. Są to egzaminy terenowe, czyli są to już tak naprawdę najwyższe egzaminy, jakie tylko może uzyskać pies ratownik. Kej posiada również uprawnienia do przeprowadzenia akcji gruzowiskowych. To jest zespół numer jeden. Kolejnym zespołem w naszej sekcji jest Jarogniew Krupiński wraz z psem Hellboyem. Jest to sznaucer średni. Mieli Państwo szansę go już wcześniej poznać. Hellboy jest tak naprawdę psiakiem, który uczy się w naszej sekcji od niedawna. Natomiast jest w tym momencie przygotowywany do egzaminów gruzowiskowych klasy zerowej oraz terenowych. Kolejnym zespołem jest Piotr Stelmasiak wraz ze swoją suczką Daisy. Suczka Daisy ma dwa lata, jest mieszańcem Goldena wraz z Labradorem. I w tym momencie też również są przygotowywani do egzaminów zerowych, czyli takich uprawniających już do rozpoczęcia samodzielnej akcji. No i ja, Olga Glanowska, wraz z psem, suczką Kleo. Kleo jest dwuletnim labradorem i my również zaczęłyśmy naszą pracę w sekcji od zupełnie niedawna, od stycznia dwa tysiące szesnastego roku, więc również przygotowujemy się dopiero do egzaminów.
Sekcja ma, jak widać, jeszcze nieduże doświadczenie, działacie od roku. Jak wyglądało samo zorganizowanie się sekcji i jak wy powstaliście, że taki odłam właśnie w Dąbrowie Górniczej postanowił się utworzyć? To chyba nie tworzą tylko osoby z Dąbrowy Górniczej, ale gdzieś tutaj z całego regionu, z całej aglomeracji.
Tak jest. Przede wszystkim my założyliśmy sekcję w Dąbrowie, ponieważ stamtąd pochodzi nasz dowódca, więc to była jakby na, taka naturalna konsekwencja, w którym miejscu się umiejscowimy, ale Jarogniew jest z Mysłowic, ja mieszkam w Sosnowcu, są ludzie z Katowic, z Chorzowa, więc jesteśmy tak naprawdę, może trochę brzydko powiedziane, ale zlepkiem ludzi z całego Śląska, którzy w stu procentach poświęcają się temu, co robimy, co kochamy i co jest naszą życiową pasją. Przede wszystkim nasza sekcja nie wzięła się znikąd. Nasz dowódca Michał Piotrowski jest, wcześniej był członkiem Jastrzębskiej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej. Jest to grupa, która działa od bardzo wielu lat na terenie Śląska. Jest grupą bardzo profesjonalną. Mają wiele psów poszukiwawczych, ratowniczych w swojej jakby strukturze. I Michał tak naprawdę zaczął w Jastrzębiu, zaczął ciężko pracować, ciężko ćwiczyć. Kej jest psem, który poniekąd wywodzi się stamtąd. No i w pewnym momencie przyszła taka refleksja, że dlaczego nie u nas? Przecież mamy tak ogromny potencjał na Śląsku, jest tak wiele firm, jest tak wiele zakładów przemysłowych. Dzieją się tutaj niekiedy bardzo drastyczne wypadki, niekiedy bardzo drastyczne jakieś tam budowlane katastrofy, na przykład zawalenie się hali podczas targów gołębi. Więc y, mamy ogromny potencjał tutaj w tym miejscu, a to, że towarzyszą nam ludzie z wielu y, różnych miejsc Śląska, Zagłębia, y, to powoduje tylko i wyłącznie to, że jesteśmy coraz bardziej grup, sekcją z większym potencjałem, z możliwością rozrostu na różne y, inne miasta. Mam nadzieję, że tak będzie.
Choć działacie jeszcze niedługo, to czy możecie się już pochwalić jako sekcja, jako całość grupy mm, y, sukcesami, jakimiś większymi akcjami, w których wasze psy się po prostu sprawdziły?
Tak jest, jak najbardziej. W tym momencie mówimy tylko i wyłącznie o psie Keju wraz z Michałem Piotrowskim, którzy są uprawnieni, jak już wcześniej powiedziałam, tak, mają zdane egzaminy pierwszej kategorii, więc są uprawnieni do przeprowadzania samodzielnych akcji poszukiwawczych.
Mają te egzaminy zdane, tak.
Możemy się poszczycić na przykład akcją, która była zupełnie niedawno w marcu w okolicach Częstochowy. Była wtedy poszukiwana kobieta chora psychicznie, która dokonała sobie samookaleczenia rąk. Wtedy Michał wraz z Kejem zostali powołani przez Jastrzębską Grupę Poszukiwawczo-Ratowniczą do przeprowadzenia akcji. No i oczywiście możemy się poszczycić tym, że akcja została przeprowadzona w jak najbardziej profesjonalny sposób, kobieta została odnaleziona. Ale jest na całym Śląsku bardzo wiele takich różnych akcji, gdzie Michał z Kejem są powoływani. Mam nadzieję, że i my niedługo dołączymy do takiej chlubnej chwały, można to tak nazwać, i niedługo nasze psiaki zostaną powoływane do akcji.
To w takim razie jak wyszkolicie te wa- wasze psy, żeby też zdały te egzaminy? Jak wiele pracy musicie włożyć w to, żeby pies został ratownikiem?
Tak jak już wcześniej mówiliśmy, jest to po prostu ćwiczenia, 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 jeszcze raz ćwiczenia na zasadzie pozoracji. Tutaj właśnie nasi przyjaciele z sekcji praktycznie robią całą robotę, naj, największą, bo pozorant to jest właśnie osoba, która symuluje tą osobę poszkodowaną i dzięki, dzięki tej osobie nasze psy szukają za, po zapachu człowieka, tak zwanym wiatrem górnym, i one kojarzą po prostu to, że znajdę pozoranta, to jest po prostu mój towarzysz do zabawy. I to na tej zasadzie mniej więcej wychodzi, że szuka po prostu towarzysza do zabawy.
Czyli można tak to ująć, że wy szkolicie, pracujecie z psami, a psy tak naprawdę się bawią.
Tak, że zapach człowieka mają kojarzyć z czymś wspaniałym, czymś, co po prostu je będzie nakręcało do tego, że super, znajdę człowieka, super, no ekstra, będzie zabawa.
Tak jest.
I tak właśnie one są mniej więcej szkolone. Oczywiście jest jeszcze wiele innych technik tego, ale głównie tu jest po prostu nagroda za znalezienie człowieka, za oznaczenie osoby poszkodowanej. Jest niesamowita zabawa, którą po prostu pies uwielbia, jest przeszczęśliwy i to jest jego największa nagroda.
My szkolimy też psy metodą pozytywną, więc absolutnie nie karamy psów, jeżeli coś im nie wyjdzie, jeżeli są, wyłamują się z naszych komend. Niekiedy tak się zdarza, jesteśmy dopiero na początku naszej drogi wspólnej pracy. Natomiast bardzo, bardzo staramy się pozytywnie reagować na każde zachowanie psa, które jest pożądane z naszej strony. Jeżeli pies siedzi, wytrzyma chwilkę, świetnie, nagroda za każde odnalezienie pozoranta, jest wspaniała zabawa i to jest tak naprawdę motor napędowy dla naszego, dla naszej sekcji.
A czy można mówić o jakimś ukierunkowaniu psa, specjalizacji, do jakich akcji on przede wszystkim się nadaje? No bo wiadomo, że warunki są różne. Poszukiwania psa w terenie, poszukiwanie, przepraszam, człowieka w terenie, poszukiwanie człowieka na przykład pod gruzami. Ten pies się musi wyspecjalizować w jednym kierunku, czy taki pies może uczestniczyć w różnych akcjach?
To znaczy, jeżeli mówimy tutaj o kategoryzacji psów, to tak naprawdę są psy wodne, są psy tropiące, są psy poszukiwawcze, tak jak nasze psy, które pracują na gruzach w terenie, ale tak naprawdę jest wiele różnych innych odłamów. Między innymi są na przykład psy poszukiwawcze, które specjalizują się tylko i wyłącznie w poszukiwaniu osób zmarłych. To jest zupełnie inna technika pracy, więc w momencie, kiedy my mówimy o tym, że nasze psy są poszukiwawczymi psami w terenie oraz na gruzach, tak naprawdę świadczy to o tym, że to jest ich już specjalizacja, to jest najlepsze dla nich ukierunkowanie. Oczywiście nie znaczy to tyle, że nasz pies nie będzie mógł pracować w otwartym terenie, tylko to jest zupełnie inna metoda poszukiwania. Tak jak już powiedział Jarogniew, nasze psy pracują górnym wiatrem, to znaczy pracują na stożek zapachowy. Nasze psy wyłapują z powietrza cząsteczki zapachowe, które unoszą się w powietrzu i tak naprawdę od tej najmniejszej częstotliwości nasze psy dążą do takiego największego skupiska tych cząsteczek i na tej podstawie odnajdują osoby poszukiwane. Natomiast jeżeli mówimy o psach tropiących, te psy pracują w trochę inny sposób. Jeżeli mówimy o takich typowo policyjnych psach, psach do poszukiwań, te psy pracują na ślady. To znaczy ślady, które utrzymują się na ziemi, te psy podążają za nimi, więc to jest jakby zupełnie inna technika pracy. Natomiast jak najbardziej możemy powiedzieć o tym, że nasze psy są ukierunkowane do poszukiwań terenowych oraz gruzowiskowych.
Poszukiwanie ludzi to poważna sprawa, poważny obowiązek, poważne przedsięwzięcie, ale wydaje mi się, że też takie sekcje są chętnie zapraszane na różnego rodzaju wydarzenia, pikniki, eventy, no bo dzieci, ale także dorośli są zainteresowani, jak to wygląda. Czy w przypadku Waszej sekcji też tak jest, że można Was zaprosić, żeby ludzie mogli zobaczyć, jak pracujecie, jak szkolicie te psy?
Oczywiście, myślę, że tutaj nie ma najmniejszych przeszkód, abyśmy wzięli udział w, w takich uroczystościach, imprezach, gdzie moglibyśmy właśnie pokazać, na czym polega psa, e, przepraszam, na czym polega praca e, psa i przewodnika psa, jak również po prostu czym jest poszukiwanie e, ludzi zaginionych czy też poszkodowanych. I tak jak tutaj właśnie e, koleżanka powiedziała, że jak najbardziej to jest, to jest temat po prostu bardzo szeroki i jak najbardziej myślę, że tutaj e, możemy po kontakcie, prawda, z naszym szefostwem brać udział w takich imprezach.
Bardzo łatwo jest znaleźć kontakt do naszej sekcji. Dąbrowska Sekcja Poszukiwawczo-Ratownicza. Wystarczy wpisać chociażby na popularnym portalu społecznościowym typu Facebook. Tam można znaleźć najprościej do nas kontakt, ale tak naprawdę Ochotnicza Straż Pożarna w Ząbkowicach i, i zapraszamy. Przy czym my jesteśmy również na etapie szukania sponsorów, ponieważ no, nie oszukujmy się, ratownictwo poszukiwawcze oraz to, że nasza sekcja zajmuje się nie tylko ratownictwem poszukiwawczym, bo to też warto powiedzieć, my również zajmujemy się z wysokościówką, to znaczy ratownictwem wysokościowym, to znaczy przede wszystkim my jesteśmy, nasz dowódca jest uprawnionym, że tak powiem, człowiekiem do przeprowadzenia takich akcji.
Ratownictwo wysokościowe. Mhm.
Natomiast warto też wspomnieć, że nasze psy podczas pokazów można to szczególnie zauważyć, bo tak naprawdę to jest chyba najbardziej komercyjny moment, w którym można zaobserwować naszą pracę. Nasze psy również są przygotowywane do pracy z wykorzystaniem sprzętu oraz technik alpinistycznych, więc nie tylko my, ludzie, się tym zajmujemy, ale również przygotowujemy nasze psy. Jak najbardziej można nas zaprosić na różnego typu eventy. Świetnie, że ktoś się nami interesuje. Natomiast tak jak już powiedziałam, my jesteśmy w tym momencie także na etapie poszukiwania jakichś sponsorów. Bardzo chętnie przyjmiemy każdą pomoc od osób dobrego serca.
W takim razie gorąco zachęcamy naszych widzów do wsparcia sekcji z Dąbrowy Górniczej, która ratuje życie, życie, poszukuje ludzi. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi Państwa gośćmi byli pani Olga Glanowska oraz pan Jarogniew Krupiński. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy również.
Dziękujemy bardzo.